Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj kolejna propozycja, którą koniecznie musicie zrobić na Wielkanoc. Biała kiełbasa zapiekana z kiszoną kapustą. Ale jak przygotujemy kiszoną kapustę, koniecznie musicie zobaczyć. Nie wiem, czy tak robiliście, a uwierzcie mi, będziecie zachwyceni smakiem. Zapraszam na film, pamiętajcie po filmie łapka do góry, subskrypcja. Pamiętajcie po filmie łapka do góry, subskrypcja, dzwoneczek i oczywiście nie zapomnijcie zostawić komentarz pod filmem. A teraz zapraszam na film i zaczynamy. A w pierwszej kolejności zaczniemy od przygotowania sobie grzybów. No jak widzicie, ja mam tutaj mrożone grzyby. Często właśnie do tego używam mrożone grzyby, a dokładnie mam tutaj borowiki szlachetne, no czyli po prostu prawdziwki. I tych grzybów mam tutaj około 250 gramów. I teraz co z tymi grzybami zrobię? Zaleję je zimną wodą, opłukam je z 2-3 razy, zostawię je w tej wodzie na około 10-15 minut, tak żeby grzyby sobie rozmarzły. No i grzyby mam już powiedzmy przygotowane. Pomoczyły się około 15 minut. Przepłukałem jeszcze je dwa razy, tak żeby dokładnie pozbyć się tego piasku, który tutaj miałem, no bo grzyby były mrożone świeżutkie. Co teraz? Teraz grzyby mam na durszlaku, niech sobie obciekną. A my teraz zajmiemy się kapustą. Kapusty mam 1,5 kg i tyle użyję na 4 białe kiełbasy. Jeżeli będziecie robić porcję na przykład większą, no to tej kapusty musicie dać więcej, ale to też w zależności od tego, ile dacie kiełbas. No mniej więcej 400 gram kapusty na jedną kiełbasę. Co teraz zrobimy z tą kapustą? Ja mam tutaj dość sporawo soku. Odcisnę ten sok i zaraz zaczniemy sobie ją kroić. Kapusta odciśnięta, proszę zobaczyć. Calutka szklanka soku. Co z tym sokiem zrobię? No oczywiście wypiję go sobie, bo tutaj same dobre witaminki. A wracając do kapusty, teraz kapustę wyciągam sobie na deskę. I kapustę musimy sobie teraz pokroić, nawet tak dość drobnowo, dlatego, żeby nam później łatwiej ją się mieszało na patelni podczas smażenia. Najpierw pokroimy sobie trochę w jedną stronę i teraz w drugą. Proszę bardzo. I teraz możemy zacząć sobie przerzucać do miski. O! Można powiedzieć, rozszarpana na malutkie kawałki. No to teraz tak kroimy sobie całą kapustę. No i kapusta przygotowana. Proszę bardzo. Co teraz robimy z kapustą? Idziemy do patelni. Na patelni mam tutaj, jak widzicie, taką czubatą, dużą łyżkę smalcu. Smalec mam kaczy i na tym smalcu będę właśnie podsmażał sobie kapustę. Poczekam, żeby tylko mi tutaj smalec się rozpuścił i zaraz dodajemy kapustę. Smalec rozpuszczony, dodajemy kapustę. No i teraz zaczynamy tutaj sobie podsmażanie. Co do tej kapusty tutaj dodamy do podsmażania? Tylko jedną przyprawę. Już Wam pokazuję. Kminek, ale kminek w ziarnach. Proszę zobaczyć, ile tego kminku posypuję.
I teraz kapustkę podsmażamy, musimy ją zarumienić, ona delikatnie nam ściemnieje. A teraz w międzyczasie, gdy kapustkę sobie podsmażamy, przygotujemy sobie dwie cebule. Cebulę przekroimy sobie na pół. I teraz cebulę w piórka, ale takie dość cienkawe. Proszę bardzo, na takie piórka, ale tak jak widzicie, naprawdę dość cienkie. I tak dwie cebulki skroimy w zupełności, powinny wystarczyć. Cebula pokrojona, a dokładnie dwie. Dodajemy ją tutaj teraz bezpośrednio do kapusty. I możemy sobie teraz to przemieszać razem z tą kapustą. Proszę zobaczyć, kapusta już powoli dostaje inny kolorek. A my teraz szybko idziemy przygotować sobie grzybki, no, które myślę, że już tam dobrze sobie obciekły. No a grzybki musimy tylko pokroić na mniejsze kawałki, jeżeli są duże, jeżeli są małe, nie musimy tego robić. Ja tu tutaj wybiorę tylko te większe. O, tak jak te właśnie. I tak kroimy sobie wszystkie grzybki i zaraz dodamy je bezpośrednio do kapusty. Grzybki mam już przygotowane. Dodaję je też tutaj teraz do kapusty i cebuli. No i teraz musimy to wszystko dobrze przemieszać. I teraz podsmażymy to jeszcze dosłownie około maksymalnie 5 minutek i kapustka powinna być przygotowana. A my teraz w tym czasie, jak już to wszystko sobie dobrze przemieszamy, przygotujemy sobie jeszcze jeden składnik, który dodamy też do kapusty, ale już nie tutaj na patelnię, tylko bezpośrednio do naczynia, w którym będziemy to wszystko zapiekać. Ale teraz zaczął unosić się zapach grzybków i kminku. No po prostu rewelacyjny. A tym ostatnim składnikiem będą dwa słodkie, dość duże jabłka. Jabłka mam już umyte, wydrążę sobie tylko środek i będziemy je kroić razem ze skórką. No jabłka przygotowane i teraz tak, jabłko przekrawam sobie na pół i teraz każdą połówkę kroję sobie w takie plasterki. Proszę zobaczyć, no pół centymetra, nie grubsze. Chociaż jeżeli będą trochę grubsze, to też w zupełności nie przeszkadza. Pierwsza ćwiartka skrojona, no i zostały jeszcze trzy. No i jabłka przygotowane. Szybko zobaczymy, co dzieje się z kapustą. Proszę zobaczyć, kapustka w zupełności podsmażona idealnie. Proszę zobaczyć, jaki piękny kolorek dostała. A to, jaki się unosi zapach, no nie jestem w stanie wam tego opisać. Musicie sami tak zrobić, a się przekonacie. Gaz mam już odłączony. Co teraz robimy? Teraz jest dobry moment, aby ustawić sobie już piekarnik na 180 stopni, a my teraz przygotujemy sobie naczynie, w którym będziemy sobie to wszystko zapiekać.
Naczynie posmaruję sobie dookoła delikatnie smalcem. Smalec dawaliśmy do podsmażania kapusty i tak samo tutaj teraz zrobimy do posmarowania naczynia. Nie będziemy tego robić masłem. Smalec będzie tutaj idealny. I tak samo możemy trochę spód przesmarować. Proszę bardzo. Nie smażyliście jeszcze nigdy kapusty na smalcu, a zwłaszcza na smalcu kaczym? Musicie koniecznie wypróbować. Dla mnie po prostu poezja smaku. Naczynie przygotowane. W pierwszej kolejności ułożę tutaj trochę kapusty. Nakładam tutaj na spód trochę kapusty. Nie dajemy tej kapusty całej, no bo jeszcze musimy to połączyć tutaj z jabłkami. Tak, żebyśmy tutaj sobie ułożyli taką dość 2-3 cm warstwę na spodzie. Proszę bardzo, pierwsza warstwa gotowa. Teraz wysypuję trochę jabłek. Jabłka postarajmy się tak ułożyć, aby każde było tutaj osobno, tak żeby jedno jabłko, a dokładnie kawałek tego jabłka nie przykrywał drugiego. Oczywiście teraz druga warstwa kapustki. Bardzo taka cieniutka. Proszę bardzo. I pozostałe jabłka, które nam tutaj zostały. No i teraz dajemy całą resztę kapusty, która nam tutaj została. Ładnie ją tutaj, o, jak widzicie, w kuchni nie jest tak, że zawsze wszystko wychodzi idealnie. Zawsze gdzieś coś tam bokiem ucieknie. Kapustka dodana, no i teraz pozostało tylko na górę położyć białą kiełbasę. Proszę bardzo, kładę pierwszą kiełbaskę, drugą i czwartą. I w tej postaci tak właśnie to włożę do piekarnika. Czas, w jakim będziemy to piec, około 45 minut. Proszę Państwa, proszę zobaczyć, kiełbaski u góry się już zarumieniły. Ja już tu mam prawie 25 minut. Teraz kiełbaski sobie odwrócę tak, żeby o, biała strona jeszcze się tutaj upiekła, zarumieniła, a tam zarumienioną stroną dajemy do spodu. Myślę, że jeszcze jakieś 15-20 minut maksymalnie i będzie gotowe. I gotowe. 45 minut tyle piekłem dokładnie. Proszę zobaczyć, kiełbaska zarumieniona, kapustka upieczona. Tutaj po bokach proszę zobaczyć, nawet się podpiekła delikatnie. No danie gotowe. I teraz no możemy tylko delektować się wyśmienitym smakiem. Mam nadzieję, że film Wam się spodoba. Zróbcie coś takiego, napiszcie mi w komentarzu, jeżeli jeszcze tego nie robiliście, jak Wam to smakowało. W dzisiejszym odcinku to będzie już wszystko. Zapraszam na moje kolejne odcinki. Pamiętajcie, środa godzina 16 i niedziela godzina 16. Teraz życzę wszystkim smacznego i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!